Asus Zenfone 10, Snapdragon 8 Gen 2, najnowsze pamięci, najnowsza kamera, najnowsze wszystko według producenta. Ale to się okaże. Zobaczymy, przetestujemy, zobaczymy, co jest w środku. A w środku, wow, czy jest pokrowiec? No właśnie, zobaczmy, otwórzmy i mam wrażenie, że jest, oczywiście, że jest, wspaniale. Pokrowiec w zestawie. Naklejki, gwarancje, instrukcja obsługi, wow, bardzo gruba, tego nigdy nikt nie przeczyta. I sam pokrowiec, twardy plastik, bardzo malutki telefon w kolorze oceaniczny. Akcesoria, ładowarka, no wyłaź, nie bój się. USB typu C i przewód zasilający na USB typu C. Odłóżmy sobie te wszystkie akcesoria, wszystko jest w zestawie. Otwórzmy sobie pokrowiec. Wszystko w zestawie, nic nie musisz kupować. Cały komplet. I to mi się podoba. No, czarny plastik. Zasłoni mi ten Oceanic Blue. Otwórzmy smartfona. Delikatnie. Ja nigdy nie lubię rozdzierać tych wszystkich naklejek. To tak nieprzyjemnie, a to musi być pięknie. Jest pięknie, proszę bardzo. Ale on się prezentuje cacko. Niebieski warto było. Zielony też chciałem, ale był niedostępny. Taki ma miękki ten plecki, miękkie są. Przycisk zasilania, odcisk linii papilarnych, podgłaszanie, ściszanie, antena, mikrofon, antena, jack na twoje słuchaweczki i z drugiej strony anteny, SIM card tray, antena, mikrofon USB typu C i głośnik. Taki jest, gruby jest. Dobrze trzyma się w dłoni, bo jest mały. Załóżmy ten pokrowiec. No co jest z tym pokrowcem? Co on tak ciasno wchodzi? Ale to, co to w ogóle, to jakby był za mały ten pokrowiec. Co się dzieje?
Dziwne, ten pokrowiec jakby był rozmiar za mały, tak, żebym koszulkę za mały i tak wcisnął. Dziwne. Ale prawdziwe. Dobrze trzyma się w dłoni. Jest malutki, fajny.
I oto i on, bardzo malutki w porównaniu do Nothing Phone'a. Zobaczcie, jak Nothing Phone jest wielki, ale to jest różnica gigantyczna. Taka jest z tyłu.
Miękka powłoka, to jest miękkie, fajnie, mi się to podoba. Dobrze się to trzyma w dłoni i nie palcuje się, zobacz. O, może tak byśmy światło, może, ale nie, no troszeczkę, nie palcuje się. Kolor niebieski, piękny, taki błękitny, oceaniczny, można powiedzieć. Telefon jest bardzo gruby. I tu ma ten czytnik linii papilarnych z boku, trzeba przycisnąć mocno. I już. No co mi się Media Expert włącza? Ej, sio. Słyszysz to kliknięcie? Ale tak to mechanicznie działa, prawda? Fajnie. Podoba mi się, bardzo przyjemnie. Oczywiście najnowszy Snapdragon, więc to wszystko będzie chodzić ładnie i szybko. Ale wejdźmy sobie w ustawienia i zobaczmy, co tam nam pokaże. Ustawienia, system o telefonie i mamy 3,2 GHz, 8 GB RAMu, 256 GB ROMu, Zenfone 10, Android 13, 144 Hz, AMOLED screen, 4300 mAh bateria z bezprzewodowym ładowaniem i dual stereo speakers. Oj, niepotrzebnie wyszedłem, dobra. Cofniemy się. I zobaczymy sobie, co możemy tutaj jeszcze zobaczyć. Display. Ok, to odświeżanie jest, ale 144 Hz włącza się dopiero w grach. Tutaj nie możemy sobie tego ustawić, możemy na automat 120, 90, 60. Zostawmy na 120. Szybkość animacji możemy ustawić. No to Asus miał zawsze bardzo dużo tych opcji. Zobaczmy sobie na szybciutko, jakie mamy tapety. Standardowe, czarne, zielona fajna, czerwona, szara, bardzo fajna. Możemy to sobie jakoś zobaczyć tak na... A nie, dobra. To też całkiem przyzwoita. O, ta mi się podoba, zielona. Też ładna. A, to są aktywne tapety, takie ruchome, widzicie? No dobrze. Spróbujmy sobie tą zieloną. Apply, jak to szybko pójdzie. No nie tak szybko w porównaniu do innych, ale fajnie wygląda zielony. Ty, super. No dobra, czego się podniecamy tapetami? No bo to takie są, to są drobne rzeczy, ale to cieszy, rozumiesz? Oczywiście będziesz pewnie odświeżaniem ekranu też, ale... Zobaczmy sobie jeszcze to, dla szczęścia pomyślności, bo mi się podoba. Fajna, taki sparkle. No dobrze, szybko zobaczmy sobie, jak gra to urządzenie.
Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah, dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive.
Watch me go, lose control. Is this real? All I feel. Read the signs every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now. I do what I want. Are you ready now? 'Cause it won't be easy. Only get what you work for. Gotta go all out. Whenever you see me, don't be wasting my time. Watch me go, lose control. Is this real?
Dobra. I dla kwestii bezpieczeństwa użyjemy sobie jakąś drugą, bo jakby
You're nothing but an ex, expired, exit from my life. An ex, expired, exit from my life.
stereo głośniki.
I don't need your love, I don't need your heart. Was poison from the start. An ex, expired, exit from my life. Bye bye.
Bye bye.
I don't.
No i mogę Ci powiedzieć, że głośniki grają przepięknie. Jakość zawsze w Asusie była niesamowita i te tutaj no również grają wspaniale. Jak widzicie, kustomizacja jest ten equalizer i te wszystkie ustawienia grają bardzo. To wszystko robi robotę, można powiedzieć sobie, można ustawić jak się chce i mamy jeszcze headphone jack, także możemy słuchawki przewodowe również podłączyć. Muszę Wam jeszcze szczerze powiedzieć, że podłączałem już Budsy dwójeczki i no, robił robotę. Ten deck wbudowany, który jest w środku, jest genialny. Jakiś film. Aha. Faceci w czerni. No dobrze. Szybko sobie jeszcze wskoczmy do aparatu. A w aparacie mamy oczywiście selfiaczki. Jakość tego ekranu jest. Bam. Proszę bardzo, selfiaczki. Wow, żyleta. Ale to śmiga. I co tu mamy? Możemy w HDR-ze i tak dalej. Muszę się udać w HDR-ze, porobić trochę zdjęć. Mamy oczywiście slow motion, mamy timelapse, mamy wideo. A wideo, proszę Państwa, mamy, no właśnie, nawet w 8K ze stabilizacją. 24 klatki, 8K stabilizacja. Stabilizacji w żadnym smartfonie nie ma w 8K, przynajmniej ja sobie nie przypominam. To jest pierwszy. Może się mylę, dajcie znać w komentarzu. 4K oczywiście może mieć 60 i HDR. Nie, 30 HDR, 60 jest bez HDR-u. Ok. Foto. Ale zanim wejdziemy do foto, to jeszcze zobaczmy przednią kamerę. I tu niestety tylko Full HD 60 max, ale ze stabilizacją. Foto.
HDR-ze 16:9 jest możliwość, pięknie. I z drugiego obiektywu, proszę mi się przestawić, również portret. Bam! Co się tak nastawiłeś? O proszę, ale ładnie odcina żyleta. Troszkę tutaj musi wyprocesować i odcięcie jest super, ale do tego odcięcia jeszcze mamy tutaj możliwość edycji, także, a możliwość edycji jest gruba. Proszę zobaczyć, to jest praktycznie wszystko, czego byś potrzebował.
Zdjęcia. Oczywiście na samym początku selfiaczek. No dlaczego by nie? Pięknie selfiaczek wystrzelił. I zobaczmy sobie landscape'y. Słoneczko nam tutaj zaświeciło, ale ładnie sobie z nim poradziło. Pięknie, ale HDR, zobacz, jak to wszystko się prezentuje. Która godzina jest? Siódma za dziesięć. Pięknie jest. Tutaj pan gra. Nie wiem, czy grają, chyba nie grają już hejnałów. Może kiedyś. W Krakowie, u nas raczej nie. Proszę bardzo. Główna ulica w Rzeszowie. Jak i tutaj mamy, to jest Pałac Lubomirskich. To już było ciemno, już widzieliście, tam była siódma godzina, więc to już to takie, wiesz. A propos ciemnego, zobaczcie, jak pięknie wychodzą nocne zdjęcia, takie plastyczne. Prawda? Proszę zobaczyć. Robimy zooma. Bach. Ale ten zoomik wyszedł wspaniale. To mi się podoba. Klasa. Proszę bardzo, w nocy. Ach, jaj, jaj. I Biedroneczka. Niskie ceny. No dobrze. Troszkę kwiatów dla ciebie. Pamiętajmy, że jest to tylko rozpakowanie i selfiaczki muszą być. Z Beauty Mode ten selfiaczek tak średnio. Zobacz, duże oczy dałem, tak wszystko. O, <clears throat> wolałbym normalny. Normalny jest tak ładnie wszystko wyszło. Troszkę sobie przycukrowałem, ale zobaczmy wideo.
Wyobraź sobie, że to jest plaża, dziewczyny, słoneczko, a ty masz małego smartfona. Bardzo małego. I co robisz z tym małym smartfonem? Wkładasz go do spodeneczek i chodzisz sobie na luzie. Nic ci nie przeszkadza, nie jest jakaś kalumbryna, która ci spodenki ci spadną. No właśnie, tylko i jesteś szczęśliwy. I jesteś szczęśliwy i szczęście zawitało w twym sercu. I również masz moc w kieszeni, bo moc jest duża, a gabaryt mały. Pozdrawiam i polecam.